Warszawa dla Jezusa!
Dzień dobry, witam serdecznie, na imię mam Oktawian. Słuchajcie, chciałem przeczytać fragment z Ewangelii Marka. Gdy Jezus po kilku dniach powrócił do Kafarnaum, wieść o jego przybyciu szybko obiegła całe miasto. Wkrótce w domu, w którym się zatrzymał, zebrało się tak wielu ludzi, że nawet przed drzwiami nie było wolnego miejsca, a Jezus głosił im Słowo Boże. Wtedy właśnie czterej mężczyźni przynieśli na noszach sparaliżowanego. Nie mogąc przycisnąć się do Jezusa, zrobili otwór w dachu i spuścili w dół nosze z chorym. Gdy Jezus ujrzał ich zdecydowaną wiarę, powiedział do chorego: synu, odpuszczam ci twoje grzechy. Kilku pomyślało z oburzeniem: dlaczego on tak mówi? To bluźnierstwo. Przecież tylko Bóg może odpuszczać grzechy. Jezus, znając ich myśli, odpowiedział tak: dlaczego was to oburza? Co jest łatwiej powiedzieć? Odpuszczam ci grzechy, czy wstań i chodź? Udowodnię wam, że ja, Syn Człowieczy, mogę odpuszczać grzechy. I zwrócił się do sparaliżowanego: jesteś uzdrowiony. Zabierz swoje nosze i idź do domu. A chory wstał, wziął nosze i na oczach zebranych odszedł. Wszyscy byli poruszeni tym do głębi i wielbili Boga, mówiąc: nigdy nie widzieliśmy czegoś podobnego. I chciałem ci dzisiaj powiedzieć, że Jezus jest taki sam, że On cię lubi, że może się nie narzuca, ale bardzo cię lubi. W jaki sposób szuka takich właśnie ludzi jak z tej przypowieści. Dzisiaj Jezus wśród nas szuka osób po prostu z otwartym sercem. Nie musisz być mądry, wykształcony, czy mniej grzeszysz, czy więcej, niezależnie jak wygląda twoje życie. Bóg patrzy na twoje serce, czy jest otwarte. On szuka ludzi, tak jak ta historia mówi, z ponadprzeciętną wiarą. Czy jesteś takim wierzącym szarakiem jak wszyscy inni? Czy chcesz wierzyć trochę więcej ponad normę? Ci ludzie z tej przypowieści zrobili dziurę w dachu, żeby z chorym się dostać do Jezusa. Posłuchajcie tego. Bóg dzisiaj tu wśród nas szuka przyjaciół, a nie tylko sług. Religia straszy Bogiem. Bądź grzeczny, bo pójdziesz do piekła. Słyszałeś kiedyś coś takiego? My wierzymy, że serce Boże jest zupełnie inne, dużo bardziej ciepłe i miękkie. Bóg szuka wśród nas przyjaciół. Wierzę, że patrzy teraz na nas i szuka wśród nas ludzi, którzy by chcieli być blisko Niego, blisko Jezusa. Nie z przymusu, nie ze strachu, ale dlatego po prostu, że chcą być blisko Boga. Jesteś taką osobą?
Bóg patrzy dziś na ciebie. Wierzę, że przeze mnie pokazuje na ciebie palcem bezpośrednio. On tak bardzo kiedyś chciał się zbliżyć do ludzi, że posłał swojego Syna na świat. Wychodził po ziemi między nami. Może to było bardzo dawno temu, ale to się naprawdę wydarzyło. Jezus chodził po ziemi, uzdrawiał ludzi, przebaczał grzechy, rozmnażał i rozdawał jedzenie. Potem umarł za nas na krzyżu. Chciał przez to pokazać, jak bardzo On i Jego Ojciec w niebie są dobrzy, chcą być z nami ludźmi i chcą nam pomagać na co dzień. I ten Bóg, o którym ci dzisiaj mówię, On chce zostać i chce być obecny w twoim życiu. Wiecie, co ciekawe, Jezus nigdy nie burczał na ludzi, tylko na faryzeuszy. W naszym gronie byśmy spojrzeli, to Bóg może by burczał na Antero pastora, ale nigdy na nikogo z was. On nie burczał na ludzi, on przebaczał grzechy. Pamiętam, jak czytałem Nowy Testament, Jezus mówił do faryzeuszy tak. Dużo obrzędów religijnych spełniacie, a nie szanujecie swoich rodziców. W innym miejscu mówił, jak groby powielane jesteście, biada wam uczeni w piśmie. Dajecie ofiary i dziesięciny nawet z przypraw, a zaniedbaliście sprawiedliwości, miłosierdzia i wierności. O czym tu dzisiaj mówimy? Że nie obrzędy, ale taka prosta wiara, otwarte zaufanie i miłość do Boga, do Jezusa, to jest najważniejsze. I słuchaj, dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że możesz za darmo mieć przebaczone grzechy. Możesz mieć pewność życia wiecznego, że Jezus, który chce wejść do twojego życia, będzie z tobą przez rok, przez dziesięć, przez sto, przez dwa tysiące lat. Nasz Bóg rozdaje dzisiaj życie wieczne. Jeżeli chciałbyś za darmo otrzymać dar życia wiecznego i przebaczenie grzechu, proszę cię, abyś z serca głośno razem ze mną powtórzył bardzo prostą modlitwę. Drogi Panie Jezu, chcę otworzyć swoje życie na Ciebie. Wejdź w nie. Proszę Cię, chcę Cię doświadczyć w realny sposób. Potrzebuję Twojej pomocy dzisiaj. Przepraszam za grzechy i za błędy. Dziękuję, że umarłeś za mnie na krzyżu. Chcę dziś zostać zbawiony dzięki Twojej łasce za darmo. Chodź, Panie Jezu, działaj w moim życiu. Amen. Słuchajcie, zachęcam, żeby wziąć ulotkę od osób, które tutaj stoją. Zachęcam, żeby przyjść do nas na niedzielne spotkania. Jesteśmy z różnych naprawdę ciekawych społeczności. Niektórzy są uśmiechnięci, niektórzy są smutni jak Tadek. Są biali i trochę bardziej ciemni. Zachęcam do tej różnorodności, aby poznać nas. Znajdź wśród nas przyjaciół. Zadaj jakieś pytanie, zanim odejdziesz dalej. Dziękuję. A i zapraszamy na naszą kawę ciepłą. Właśnie się woda zagotowała.